Witam was, myśleliście, że wiecie, jak wykorzystywać pełne zdolności naszej niebieskowłosej Sony? Nie, nie wiedzieliście! A dlaczego? Bo graliście tylko supportem. Ale wy wiecie dobrze, i ja też wiem, że prawdziwej możliwości to jest A D carry na botlane'ie. Więc teraz wam to pokażę. Czun, czun, czun. I weszliśmy właśnie do gry i teraz jest podstawowy wybór. Jako że już mamy supporta, który jest tylko nędznym przyciągaczem kobietek i innych A D carry. Dlatego, że weźmiemy w tym razy trzy buty, raczej but i trzy poty. Teraz wybieramy albo W, albo Q. Q jak chcemy robić rozpierdol od razu na początku, żeby ich życie stało się czerwone w ciągu pięciu sekund. A W jeśli chcemy delikatnie ich obijać, aż umrą z wycieńczenia organizmu i odwodnienia. Ale my weźmiemy na początku W. Taktyka niebieskich włosów zagłady! Super damage włączony! Tak jest! Super taktyka niebieskich włosów zagłady! Poczekaj, mój robociku, poczekaj. Zaczajmy się na nich i wtedy zrobimy niebieskowłosą taktykę zagłady! Gdyż nasza niebieskowłosa taktyka zagłady jest najlepsza! Opracowana przez samego geniusza taktyki generała Józefa Mokre Gatki. Zapamiętam twoje poświęcenie, bracie, dla mojej niebieskowłosowej taktyki i zagłady. Uwaga, najważniejsze, moi młodzi przywoływacze. Musimy złożyć moc trójcy, gdyż będziemy łączyć sobie zajebistość, urok i szał. Ale najpierw złożymy zajebistość. Zdecydowanie widać, że nie wiedzą, z czym mają do czynienia! To tylko dzięki niebieskowłosej taktyce zagłady, a jak złożę trójcę, to ta sumka będzie jeszcze większa.
Ach, prawie, Wejni Wejni. Jeszcze pamiętaj o tym, że cię kiedyś dopadnę. Wróg już wie, że nie ma szans, bo przyszła Sona z jej niebieskowłosą taktyką zagłady. Niestety umarłem drugi raz, ale niebieskowłosa taktyka zagłady nigdy nie zawodzi. Powiedziałem, że jeszcze się spotkamy, Wejni Wejni, i dotrzymałem ci słowa.